Dzień dobry, dobry wieczór, dobry wieczór, drodzy bracia i siostry. Życzymy Wam cudownego dnia, pełnego ciepła słońca i miłości promieniującej z Waszych serc. Każdego ranka otacza nas święta łaska i dobroć Jezusa Chrystusa. Niech błogosławieństwa Boże będą z Wami nie tylko rano, ale przez cały dzień i całe życie. W wyjątkowym i tajemniczym zdarzeniu Matka Boża ukazała się we śnie Mirjanie i poważnie ostrzegła kilka narodów przed nadchodzącym rokiem. Przesłanie ujawniło, że w tych konkretnych miejscach rok 2024 może nie nadejść tak, jak się oczekuje. To ostrzeżenie jest kluczowe, a ludziom zaleca się, aby potraktowali je poważnie. Ci, którzy planują podróżować w styczniu, zwłaszcza, są ostrzegani przed udaniem się do krajów wymienionych we śnie. Ten sen, jako szczególna forma boskiej komunikacji, przynosi nam głęboką wiadomość. To nie tylko sny, to coś, co musimy rozważyć i zrozumieć w naszym codziennym życiu. Aby zapewnić, że jak najwięcej osób zobaczy ten film, proszę poświęcić chwilę na udostępnienie go i zapisanie się na ten kanał. Niech ta wiadomość dotknie waszych serc i pomaga wam zbliżyć się do rozmowy dusz i nawrócenia grzeszników. Jeśli wierzysz, wpisz Amen. Rozpoczęcie dnia od cichej modlitwy sprawia, że cały dzień jest błogosławiony i pełen dobrych rzeczy. Podobnie, zanim nadejdzie noc, odprawienie spokojnej modlitwy zapewnia spokojny i wyciszony sen. Zanim przejdziemy do głównej części tego filmu, połączmy się na chwilę w jedności i oddaniu. Modlimy się zjednoczonymi sercami, prosząc o przewodnictwo, łaskę i ochronę płynące z połączenia z Bożym Duchem Świętym. Ty jesteś Bogiem, chwalę Cię, bo jesteś święty i dziękuję Ci za mieszkanie w moim sercu. Dziękuję Ci za działanie w moim życiu, za prowadzenie mnie do zbawienia, ożywienie mego umarłego ducha i otwarcie moich oczu na prawdę. O mój Boże, znasz moją wielką biedę i nędzę, i że sam nie mogę nic zrobić. Wiesz, jak niegodny jestem tego nieskończonego łaskawego daru i tylko Ty możesz uczynić mnie godnym. Jesteś tak hojny, zapraszając mnie w ten sposób do siebie, dodaj tę łaskę do wszystkich innych, aby mnie przygotować do Ciebie. Abym nigdy nie był winien przyjęcia Twojego ciała i krwi niegodnie, z powodu tego samego precyzyjnego krwi, którą przelałeś za mnie. Wybaw mnie, Jezu, od wszelkiego wielkiego zła. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wierni są zachęcani, aby trzymać to niebiańskie ostrzeżenie blisko serca, rozpoznając potencjalne znaczenie duchowe związane z nadejściem nowego roku. Teraz ta wiadomość zostanie podzielona z wami wszystkimi, umiłowane dzieci mojego serca.
Błogosławię was, was ochraniam, was wspieram, dzieci. Archanioł Michał i jego legie strzegą czterech stron świata, czuwając nad całym ludem. Niebiańskie wojska są gotowe odpowiedzieć na prośbę człowieka, chroniąc go i utrzymując w bezpieczeństwie przed diabłem. Jak dobrze wiecie, pewne proroctwa muszą się spełnić, aby ocalić jak najwięcej dusz i nie są podatne na ludzką reakcję. Umiłowane dzieci, żyjemy w ciemnej godzinie, gdzie pewne narody zaczynają wywierać wpływ na ludzkość. Prześladowania związane z uzbrojeniem rosną, a moi synowie i córki cierpią. Istotne jest zrozumienie, że pozostanie w połączeniu z Duchem Świętym jest niezbędne, aby otrzymać Jego dary, łaski i cnoty. Moje umiłowane dzieci, wchodząc w nowy rok, przewidziano 5 nadchodzących zdarzeń, które przyniosą spustoszenie na świat, zgodnie z proroctwem sugerującym mroczne wydarzenia. Przewiduje się serię istotnych wydarzeń, zdolnych rzucić cień na całą kulę ziemską. Oczekiwanym sygnałem początkowym jest księżyc krwi, zjawisko niebieskie, które sygnalizuje okres ciemności i zdarzeń zagrażających na skalę globalną. Po tym zjawisku niebieskim proroctwo wspomina o ogromnym trzęsieniu ziemi. Przewiduje się, że dojdzie do najpotężniejszej aktywności sejsmicznej, skoncentrowanej w Turcji, po której nastąpi katastrofalne zdarzenie związane z erupcją wulkaniczną. Ostrzega się przed sytuacją, w której ogień ogarnie znaczną część Europy, zmieniając krajobraz siłami natury. Proroctwo kontynuuje się wizją przerażającej powodzi na największą skalę na świecie, bezprecedensowego potopu o monumentalnych proporcjach. Jako przedostatnie zdarzenie, proroctwo opowiada o diabel orchestrującym najsilniejszy atak, sugerując kulminację duchowych i ziemskich wstrząsów. Te tajemnicze i groźne przepowiednie rozwijają narrację kosmicznych i ziemskich wydarzeń, które, jeśli się spełnią, pozostawią trwały ślad w biegu historii ludzkości. Cała ludzkość, drogie dzieci, nieuchronnie będzie musiała zmierzyć się z siłami natury w pewnym momencie. Jesteście dziećmi Boga, dlatego zachowajcie wewnętrzną spokój. Chyba że pozwolicie, nic nie może was zakłócić. Bądźcie silni w wierze i skromni, promujący harmonię i braterstwo. Dzieci zauważą, że nawet pozornie odległe potęgi są całkiem blisko. To są chwile bólu i strachu, ale dziecko mojego boskiego syna nie powinno się bać, ponieważ Archanioł Michał, Archanioł Gabriel i Archanioł Rafał są tam, aby pomóc w każdej chwili. Kocham was, błogosławię was i was ochraniam. Izajasz 43, 18-19 mówi: nie pamiętajcie przeszłych wydarzeń, ani nie myślcie o dawnych sprawach. Oto czynię nową rzecz, teraz ona wyrasta, czy ją zauważacie? Nawet na pustyni otworzę drogę i strumienie w miejscu nieużytku. Te słowa w Izajasza 43, 18-19 są jak silna i budująca wiadomość o tym, jak Bóg może przekształcić nasze życia. Izajasz, osoba.
Osoba, która wypowiedziała te słowa, kieruje nas, abyśmy nie myśleli o rzeczach, które wydarzyły się w przeszłości, ani o błędach, które popełniliśmy. Zamiast tego pragnie, abyśmy skoncentrowali się na teraźniejszości i przyszłości, ponieważ Bóg planuje coś niesamowitego i nowego. Kiedy mówi się o otwieraniu drogi na pustyni i strumieniach na nieużytku, oznacza to, że Bóg może przynieść dobre rzeczy nawet w miejsca, które wydają się trudne lub puste. To jak powiedzenie, że Bóg może stworzyć dla nas drogę w trudnych czasach i przynieść życie do części naszego życia, które wydają się puste lub pozbawione nadziei. Dlatego ten werset jest jak przypomnienie, aby ufać zdolności Boga do wprowadzania pozytywnych zmian w naszym życiu, bez względu na to, jak trudne mogą się wydawać rzeczy. To bodziec do oczekiwania dobrych rzeczy, które Bóg ma dla nas przygotowane. Teraz połączmy się w modlitwie. O święta Mary Jo, Matko Boża, Królowo Nieba i Ziemi, pokornie błagam z głębi serca o pomoc w mojej potrzebie. Nie ma nikogo, kto mógłby oprzeć się Twojej mocy, o Mary Jo poczęta bez grzechu. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Dziękuję za obejrzenie do końca naszego filmu, drodzy bracia i siostry, bez strachu i z większą wiarą niż kiedykolwiek wcześniej. Kontynuujmy w wierze, pozostajmy błogosławieni i kontynuujmy modlitwę, aby Bóg ukazał nam swoje łaski i błogosławieństwa. Bóg niech was błogosławi i chroni. Amen.